W ostatnich czasach dochodzi do różnych anomalii pogodowych. Wichury, burze, powodzie powodują, że w naszych domach i firmach zaczyna brakować prądu. To wiąże się z rozmrożeniem jedzenia, innymi problemami w domu, a w firmach brak możliwości prowadzenia działalności gospodarczej. Bez kasy fiskalnej musimy zamknąć nasz sklep. Poza tym możemy nie mieć możliwości dokończenia usługi fryzjerskiej, czy też na budowie dokończenia jakichś prac. Również wtedy, gdy nowa nieruchomość jest podłączana do systemu elektrowni, jesteśmy bez prądu nawet przez parę godzin. A jak bardzo to jest uciążliwe, wiedzą między innymi ci, którzy pracują w domu zdalnie. Dotychczas można było sobie radzić za pomocą dużych, ciężkich i głośnych agregatów prądotwórczych, które wymagają dodatkowo paliwa, często też nie samej benzyny, ale również domieszki oleju. W przypadku konfliktów podobnych jak na Ukrainie, głośny agregat prądotwórczy wymagający dodatkowo paliwa może stanowić problem, ale na szczęście ta epoka jest już za nami. Na rynku mamy wiele przenośnych elektrowni, magazynów energii oraz mobilnych paneli fotowoltaicznych, które naładują nasze magazyny energii. Ale który magazyn energii lub panel przenośny wybrać? W tym filmie postaram się przekazać moją prywatną ocenę, bo testowałem już wiele magazynów energii, jak również paneli fotowoltaicznych przenośnych. Dlaczego akurat wybrałem magazyny energii od firmy Allpowers? Po pierwsze, przy zakupie mamy gwarancję zwrotu, gdybyśmy byli niezadowoleni z tego produktu. Strona jest również w języku polskim, a przede wszystkim od nich magazyny są bardzo wydajne, bardzo dobrze działają, ich cena jest konkurencyjna, chyba najlepsza na rynku. Dla przykładu zobaczcie sobie magazyny energii firmy D J I, czyli czołowego producenta dronów na świecie. Od nich magazyn energii o mocy pięćset watów kosztuje ponad pięćset euro. Przy czym Allpowers sześćset watów kosztuje dwieście pięćdziesiąt euro. D J I ma magazyn energii o mocy tysiąc watów w cenie ponad tysiąc euro, a Allpowers w cenie tysiąc euro kupisz magazyn dwa i pół tysiąca watów. I to z możliwością zakupu ratalnego przez Klarnę, tak popularną w Polsce. No i warto zauważyć, że Allpowers ma również w swojej ofercie przenośne panele fotowoltaiczne o różnej mocy, sześćdziesiąt pięć watów, ale nawet i czterysta watów. Mają nawet magazyny energii o mocy cztery tysiące watów. To jest potężny magazyn, który możesz wykorzystać na każdej budowie, w domu, podłączyć do niego każde urządzenie domowe. W moim przypadku już do Allpowersa dwa tysiące watów podłączyłem każde urządzenie domowe. Jedynie pralka na długim praniu miała problem wyprać się w całości, no bo trzy godziny na dużej mocy pralki nie dało rady, ale każde inne urządzenie obsługuje Allpowers dwa tysiące.
Ale zacznijmy od początku, czym właściwie jest taki magazyn energii, panel słoneczny przenośny, jak stworzyć swoją własną prywatną elektrownię. Allpowers ma bogatą ofertę. Można kupić magazyn energii bez panela, można kupić sam panel, a można też kupić magazyn wraz z panelem w zestawie, czyli już gotową elektrownię. Kupując taki zestaw, nie tylko masz gwarancję najlepszej ceny, ale przede wszystkim pewność, że będzie on z sobą współdziałał, bo nie każdy panel można podłączyć do każdego magazynu energii z uwagi na ich moc. Do opisu tego filmu pozwoliłem sobie dodać linki najbardziej popularnych zestawów. Poza tym macie tam też kod rabatowy dziesięć procent na każdy zakup na stronie Allpowers. Niestety zauważyłem, że w Polsce dystrybucja sprzedaje zestawy czy te same magazyny w znacznie wyższych cenach. Dlatego polecam zakup bezpośrednio na stronie Allpowers, bo przesyłka dociera do nas szybko. Ja zazwyczaj czekam około czterech do pięciu dni. Sam produkt jest bardzo dobrze zabezpieczony w paczce, no i kod rabatowy, z którego możecie skorzystać tylko i wyłącznie na stronie Allpowers. Co do wyboru urządzenia bądź zestawu, to należy sobie odpowiedzieć na pytanie, do czego go potrzebuję. Czy potrzebuję go na bieżące potrzeby, na przykład wyjazd wakacyjny, czy to jest jakiś piknik, czy też potrzebuję go do pracy, a może do domu, na przykład jako zasilanie awaryjne. Ważne jest też, ile mamy miejsca, bo co innego jak mieszkam w bloku, a zupełnie inna sytuacja to gdy mieszkam w domu jednorodzinnym i mam duży ogród. Ja posiadam trzy zestawy, najmniejszy, średni i duży. Każdy z nich ma wejście dwieście dwadzieścia. Ten najmniejszy ma trzysta watów, największy dwa tysiące watów, a ten pośredni to model sześćset watów. Do każdego z nich mam panel słoneczny. Nie będę omawiał specyfikacji każdego z tych urządzeń, bo to jest dokładnie opisane na stronie producenta, ale przyjrzyjmy się każdemu z tych urządzeń z bliska. Zacznijmy od tego najmniejszego Allpowers trzysta. dwieście osiemdziesiąt osiem watogodzin o pojemności siedemdziesięciu ośmiu tysięcy miliamperogodzin. Widzimy, że ma dwa gniazdka na dwieście dwadzieścia dwieście trzydzieści woltów. Jak każde z tych urządzeń ma włącznik, a jeżeli go przytrzymamy, to mamy możliwość podłączenia z aplikacją poprzez Bluetooth i możemy sterować tym właśnie z naszej aplikacji zdalnie. Ma swoją przetwornicę i możemy uruchomić specjalnie poprzez przycisk A C te dwieście dwadzieścia gniazdka. Tym środkowym przyciskiem uruchamiamy nasze wejścia U S B, to znaczy się możemy ładować czy to jest U S B typu C, czy zwykłym U S B, na przykład nasze telefony bądź też inne urządzenia.
Z drugiej strony mamy zapalniczkowe wejście, wejście, żeby ładować go panelem słonecznym. No i oczywiście możemy go też ładować zwyczajnie z zasilaczem z dwieście dwadzieścia woltów. Z frontu mamy dwie lampki L E D, dosyć mocno świecą. No i także mamy od góry uchwyt do przenoszenia oraz ładowarkę indukcyjną. Możemy nasze telefony ładować zbliżeniowo, co przyda nam się na przykład gdzieś na plaży, jeżeli w wejście ładowarki wejdzie nam piach bądź woda, co mi czasami się zdarza. Te urządzenie najczęściej biorę ze sobą na takie jednodniowe pikniki, przy czym jeżeli podłączymy do niego panel, to tak naprawdę możemy nim stale pracować. Na przykład pompować różne materace, słuchać muzyki, ładować telefony, podgrzać dziecku butelkę albo na przykład, żeby ładować naszą lodówkę samochodową. Doładujemy nim rower elektryczny bądź hulajnogę. Ja ten mały magazyn energii prawie zawsze mam przy sobie w samochodzie, w bagażniku. On idealnie nadaje się do naładowania naszego przenośnego komputera, a jeżeli w którejś z moich filii braknie prądu, szybciutko go zawożę po to, żeby terminal płatniczy czy też kasa mogła działać bez przerwy. Ładuję go tym najmniejszym przenośnym panelem fotowoltaicznym, który ma moc sześćdziesiąt pięć watów. Jest składany w taką malutką torebkę, łatwo to przewieźć. Po rozłożeniu ma dosyć sporą powierzchnię i mamy możliwość bezpośrednio z panelu ładowania na przykład naszych telefonów komórkowych. Kupując taki zestaw, to znaczy się magazyn energii wraz z panelem słonecznym, otrzymujemy wszystko, co potrzebujemy, w tym przewody, a nawet końcówki, na przykład do ładowania naszego laptopa. Jeśli chcielibyście coś więcej się dowiedzieć lub zobaczyć odnośnie tego zestawu, to zapraszam na mój kanał, tam jest recenzja, link w opisie do tego filmu. Allpowers sześćset, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć watogodzin, dwanaście tysięcy miliamperogodzin. To bardzo fajny magazyn energii, który ma również od góry ładowanie zbliżeniowe, na przykład dla naszych smartfonów, ma fajny uchwyt do podnoszenia, jest nieco droższy od Allpowersa trzysta, bo kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć euro, minus mój kod rabatowy. Widzimy, że mamy gniazdo do zasilania go z dwieście dwadzieścia, mamy taki bezpiecznik reset, no i oczywiście gniazdo do podłączenia paneli słonecznych. Do niego możemy już podłączyć panel słoneczny stuwatowy, a nawet dwustuwatowy. I nadal ma kompaktowy rozmiar, także łatwo go przewieźć, nie jest duży, nie jest za ciężki. Mamy gniazdo zapalniczkowe dwanaście dwadzieścia cztery wolty i oczywiście mamy również dwa gniazda dwieście dwadzieścia dwieście trzydzieści woltów. Pamiętajmy, że te magazyny energii mają swoje przetwornice i choćby z tego powodu są lepsze od zwykłego akumulatora. Mamy U S B typu C i zwykłe U S B. Mamy duży wyświetlacz, czytelny wyświetlacz, na którym są wszelkie informacje, w tym o poziomie naładowania czy też zużyciu, jak również na ile nam wytrzyma przy bieżącym podłączeniu danego urządzenia. Te informacje od razu są na wyświetlaczu.
Oczywiście i do tego urządzenia możemy podłączyć aplikację poprzez Bluetooth i do odległości łączności Bluetooth mamy wszelkie informacje, jak i możliwość sterowania urządzeniem zdalnie. Jest tu też dość mocna lampka z różnymi trybami świecenia, w tym trybem S O S. To urządzenie ma kompaktowy rozmiar, jest dobrze wykonane, a do tego cena stosunkowo niska, biorąc pod uwagę, że ma aż sześćset watów. Ja z tym magazynem najczęściej używam panelu solarnego, tego mobilnego składanego, stuwatowego, bo on stosunkowo szybko naładuje ten magazyn energii. sześćset watów za stosunkowo niską cenę tysiąca złotych uważam, że się naprawdę opłaca, zwłaszcza jeśli potrzebujemy na przykład na parę dni wyjechać i mieć pewność, że będziemy mogli pracować na naszym laptopie. I różne inne sytuacje, w których potrzebujemy mieć dostęp do prądu, do zasilania na przykład dwieście dwadzieścia i nie dajcie sobie wmówić, że wystarczy kupić zwykły akumulator. Nie, to nie jest zwykły akumulator. To jest urządzenie z przetwornicą, z odpowiednią wentylacją, z odpowiednim zabezpieczeniem przed przegrzaniem się, na przykład przeładowaniem go. Mamy pięcioletnią gwarancję, mamy możliwość zwrotu i pamiętajcie o kodzie rabatowym w opisie do tego filmu. Posiadam też Allpowers dwa tysiące, który ma aż ponad tysiąc pięćset watogodzin i aż ponad czterysta pięć tysięcy miliamperogodzin. Ten magazyn energii kupisz poniżej czterech tysięcy złotych, a na nim uruchomisz prawie każde urządzenie w Twoim domu, w Twojej firmie, klimatyzację. Testowałem to w mojej poprzedniej recenzji. Nawet lodówkę podpiąłem. Jak widzimy, mamy aż cztery wejścia U S B, dwa U S B typu C, mamy cztery wejścia dwieście dwadzieścia dwieście trzydzieści, mamy możliwość podłączenia do panelu słonecznego obojętnie czy to będzie sto watów, dwieście watów czy czterysta watów. Mamy wentylację odpowiednią z tyłu, wejście do podłączenia do ładowania tego magazynu energii zwyczajnie w świecie przewodem do dwieście dwadzieścia watów, a z przodu mamy też wejście zapalniczkowe dwanaście dwadzieścia cztery wolty. Tutaj mała poprawka, bo oczywiście te czterysta watów to są wejścia A C, a same te wejścia to są dwieście dwadzieścia do dwieście czterdzieści woltów. Mamy duży, czytelny wyświetlacz. Również możemy podpiąć pod te urządzenie naszą aplikację. Na wyświetlaczu widzimy wszystko, to znaczy się bieżące naładowanie, jak również zużycie danego sprzętu. Przynajmniej wiemy, ile faktycznie zużywa nam na przykład czajnik na go-, do gotowania wody.
I to urządzenie jest zupełnie bezpieczne. Ma odpowiednie zabezpieczenia przed przeładowaniem, przegrzaniem. Mamy odpowiednią wentylację. Jeżeli włączymy tylko A C, czyli te gniazdka dwieście dwadzieścia dwieście czterdzieści woltów, to od razu włączy nam się wentylacja. Jeżeli nie będzie konieczna, to się nam wyłączy. I to urządzenie polecam każdemu, kto potrzebuje awaryjne zasilanie, kto nie chce mieć tego dużego, głośnego agregatu prądotwórczego na paliwa. Jeśli Cię na to urządzenie stać, to na pewno powinno znaleźć się w Twoim domu lub Twojej firmie. Każdy, kto nie może sobie pozwolić na braki w dostawie energii, powinien zaopatrzyć się w ten magazyn energii, ładując go panelami słonecznymi, czy to mobilnymi, czy też tymi elastycznymi dwieście lub czterysta watów, jesteś w stanie zaoszczędzić. Ładujesz go słońcem, nie płacisz ani złotówki za to ładowanie i oczywiście ładujesz sobie co tylko chcesz. Ja na przykład ładuję hulajnogi elektryczne, rower elektryczny. Jak wyjeżdżam na dłuższe wakacje, na przykład kamperem, również w pełni go wykorzystam bez obawy, czy będę miał prąd, czy nie. Nie muszę korzystać z pól takich wydzielonych, gdzie muszę płacić za prąd. Nie muszę się martwić w firmie o brak prądu. Wszędzie, gdzie jest potrzeba mieć stały prąd, zawsze dam sobie radę, bo jest w pełni naładowany, a jeśli nie jest naładowany, naładuję go dwieściowatowym panelem elastycznym bardzo szybko i tutaj wyjaśniam, że podczas ładowania również mogę korzystać. Jeżeli mam dobry panel słoneczny, na przykład dwieście lub czterysta watów, praktycznie dwadzieścia cztery godziny na dobę mogę z niego korzystać bez utraty mocy. No chyba żebym podłączył takie urządzenie, które bardzo żera prąd. Co do samych paneli fotowoltaicznych, to oczywiście musimy dobrać taki, który będzie odpowiadał mocą do naszego urządzenia. Ten mały składany sześćdziesięciopięciowatowy panel fotowoltaiczny nadaje się tak naprawdę do użytku bez żadnego magazynu energii, bo bezpośrednio możemy podłączyć do niego nasze smartfony czy też inne urządzenia U S B, U S B typu C. Nie chcę, żeby ten materiał trwał godzinę, dlatego nie pokażę Wam wszystkiego, ale pamiętajcie, że do każdego panelu otrzymacie saszetkę z przewodami i specjalnymi zawieszkami do każdego z paneli. Te mobilne panele fotowoltaiczne w kształcie składanej teczki, stuwatowe lub większe, czasami możemy podłączyć więcej paneli do jednego urządzenia specjalnymi przewodami, ale te urządzenia naprawdę fajnie się składa. W ogóle wszystkie z tych paneli mają zaczepy do zawieszenia. Czy to na płocie, na balkonie, na dachu samochodu, kampera, na namiocie, gdziekolwiek chcemy, mamy specjalne oczka do zaczepienia danego panelu. Nie zajmują dużo miejsca, łatwo się je składa i naprawdę bardzo dobrze działają. Ale panele fotowoltaiczne, elastyczne to mistrzostwo świata. Naprawdę są bardzo giętkie. Wydaje się, że zajmują trochę miejsca, ale wcale że nie. Są cienkie, bardzo wytrzymałe, wodoodporne i w nich najbardziej podoba mi się ta prostota użycia. Po prostu wyciągam z garażu, wyciągam z samochodu, postawię gdzie chcę, położę gdzie chcę i już mi ładuje. Podłączę i ładuję.
Łatwe w przechowywaniu, łatwe w czyszczeniu, mają już swoje przewody, wystarczy podłączyć i od razu ładujemy nasz magazyn energii. Jeśli porównacie ceny konkurencyjnych paneli fotowoltaicznych, mobilnych, przenośnych, to zobaczycie, że Allpowers naprawdę tutaj króluje. Ma najniższe ceny w porównaniu do jakości i do mocy. Nie zapomnijcie też o kodzie rabatowym w opisie tego filmu. dziesięć procent piechotą nie chodzi. Reasumując, którą elektrownię przenośną wybrać? To oczywiście zależy i to nawet nie od naszego budżetu, bo możemy kupić te zestawy nawet na raty. Przede wszystkim od naszych potrzeb. Zupełnie inna będzie potrzeba firmy budowlanej, inna potrzeba mobilnego biznesu, inna potrzeba domku jednorodzinnego, rodziny mieszkającej w swoim domku, a zupełnie inna osoby starszej mieszkającej w bloku. Są sytuacje, w których wystarczy nam w zupełności Allpowers trzysta z tym małym panelem. Wszelkie wycieczki, doładowanie czy też ładowanie laptopu w zupełności wystarcza. Mobilny, przystępna cena. Natomiast jeżeli chcesz mieć pewność, że nie braknie Ci prądu przez wiele, wiele godzin, zwłaszcza musisz podłączyć urządzenie o większej mocy, wybierz Allpowers tysiąc osiemset, dwa tysiące lub dwa tysiące pięćset watów. Jak masz dodatkowe pytania, śmiało zadaj je w komentarzu. Każdemu odpiszę. Skorzystaj z kodu rabatowego, który jest w opisie do tego filmu. Wystarczy pod filmem nacisnąć na przycisk więcej, kliknąć po prostu na tym napisie więcej. Warto też skorzystać z pomocy Allpowers. Oni naprawdę szybko odpisują. Jeżeli im napiszemy, do czego potrzebujemy, jaki mamy budżet, na pewno Wam doradzą. Polecą odpowiedni zestaw za przystępną cenę. Nie jestem ich sprzedawcą, nie posiadam sklepu z tymi urządzeniami, a ten materiał nagrałem z nadzieją, że komuś pomogę w wyborze. Dlatego miło mi będzie, jeżeli zostawisz łapkę w górę, a tymczasem dziękuję serdecznie Wam za uwagę i do następnego razu. Cześć!